Bardzo dziękuję, że Państwo żeście tak licznie dzisiaj przybyli na naszą konferencję, dlatego że zostało nam dwa dni do naszego hospicyjnego balu. Balu, który, jak mówią uczestnicy, co roku jest ponadczasowy. Balu, który jest organizowany przez ogromną grupę ludzi, którzy mnie otaczają w tym klubie. Historycznie rzecz biorąc, chcę Państwu powiedzieć, że kiedy sześć lat temu pierwszy raz żeśmy zorganizowali ten bal, jeden z członków zarządu, jak zobaczył, ile żeśmy zebrali, podszedł do mnie i powiedział: Panie prezesie, ale my przecież mamy ogromną dziurę w budżecie i te pieniądze by się nam bardzo, bardzo przydały. I w ten czas powiedziałem, że to tak w życiu jest, że jak biedny się dzieli z biedą, to jakoś Pan Bóg oddaje po tym i dzięki temu chcę powiedzieć, że przez ten okres sześciu lat, tak jak robimy te bale, jakoś radzimy sobie w tym trudnym okresie, jeżeli chodzi o zbieranie pieniędzy na nasz klub. Dzisiaj mogę powiedzieć z wielką radością i przyjemnością i tu chcę podziękować wszystkim moim pracownikom na czele z moim całym zarządem i zastępcą, panem Maciejem Zmorą. Robię to specjalnie dlatego, że to, co widzicie Państwo tutaj, jest wynikiem ogromnej, ale tak naprawdę ogromnej ilości pracy, żeby zdobyć tak znakomite, tak cudowne um, gadżety, poczynając od rakiety tej pięknej tenisistki Karoliny Woźniackiej, tak, która mówi pięknie po polsku i pamiętam o tym, że to jest nasza rodaczka, która jest dzisiaj oczywiście reprezentantką Danii. Skończywszy, żeby już wszystkich nie opowiadać, na rękawicach e, jednego z najlepszych bokserów wszechczasów, Dariusza Michalczewskiego.
Kiedy spotkałem na meczu Polska Reszta Świata Michalczewskiego w Toruniu, który bardzo chce przyjechać do nas i już zapowiedział, że albo będzie na meczu Polska Reszta Świata u nas, albo będzie na Grand Prix pan Hołowczyc. Muszę powiedzieć, że kiedy mu opowiadałem między innymi też o naszych balach hospicyjnych, powiedział, ja na pewno coś przekażę. Więc proszę Państwa, jeżeli jeden z nielicznych medali w Polsce, to jest medal, który otrzymał główny organizator wizyty naszego papieża w kraju, w tym, w Gorzowie. I ten medal został przyniesiony. Myślę, że to będzie coś, co będzie miało wymiar duży finansowy. Nie sposób jest o wszystkich mówić. No, wczoraj jeden z dziennikarzy, pan Mateusz Karkoszka, nie ma go dzisiaj, ubrał koszulkę Realu Madryt ze wszystkimi podpisami i cieszył się razem ze mną, że pod nasze strzechy trafił taki cudowny gadżet. Więc my naprawdę będziemy mieli co całą noc um, czym handlować, prosić i namawiać, żebyśmy w tym trudnym okresie, jaki jest, osiągnęli na rzecz hospicjum wartość dodaną. Ponadto chcę powiedzieć, że robię bardzo często spotkania przed balem z wieloma ludźmi i, i dzisiaj chcę powiedzieć Państwu, że będę mógł na otwarciu tego balu powiedzieć kilka znaczących kwot, które już zostały mi jakby imiennie przekazane przez podmioty gospodarcze lub, lub osoby fizyczne. A zatem um, zrobimy wszystko, żeby ten kolejny bal był oczywiście balem udanym. Tradycyjnie muszę przeprosić wszystkich tych, którzy bardzo by chcieli wziąć udział w naszym balu, dlatego że, no cóż, nie ogłaszaliśmy sprzedaży biletów, dlatego że zainteresowanie tym balem jest ogromne i mówiąc tak szczerze, te bilety rozeszły się przede wszystkim w tej naszej organizacji Business Speedway Club. Są ludzie, którzy oprócz tego, że dają nam na budżet naszego klubu, To jeszcze swoją wrażliwością w sobotę będą chcieli zaświadczyć. Tradycyjnie przyjdzie wicewojewoda z pełnym koszem nalewek. Zapowiedział się też wojewoda Marcin Jabłoński. Nieoficjalnie się dowiedziałem, że się wybiera konsul honorowy Słowenii. Człowiek, który robi różnego rodzaju inicjatywy charytatywne. Przyjeżdża ze Śląska tylko dlatego, bo nie chce mu się wierzyć, że tutaj na naszej ziemi potrafimy zebrać taką ogromną gotówkę. Będzie naszym gościem. Nieoficjalnie mam informację, że osobiście chyba się wybierze na ten nasz bal nasz ksiądz biskup Stefan Regmunt, więc zainteresowanie jest bardzo ogromne. Kończąc, chcę przede wszystkim powiedzieć, że będzie też nasz kapitan reprezentacji narodowej, kapitan naszej Stali Tomasz Gollob z zawodnikami i tradycyjnie będzie prowadził ten bal wspaniały człowiek, człowiek, który otwiera i serca, i portfele, robi to z ogromnym zawodowstwem, znany aktor desek teatru i filmów warszawskich Władysław Grzywda. A udało nam się w tym roku namówić zespół Papa Dance, który będzie przygrywał na tym balu. Korzystając z obecności Państwa, chcę przede wszystkim już dzisiaj gorąco i serdecznie podziękować przede wszystkim całemu mojemu zespołowi z moim zastępcą na czele, który Maciejowi Zmorze. Ten zespół pracuje. Grubo wcześniej, jak wiecie Państwo, nic się samemu nie dzieje. My robimy odwrotnie, jak niektórzy, którzy tylko czekają, aż im ktoś coś włoży. My niestety pracujemy, bo my mamy świadomość, że dzięki pracy można osiągać sukces nawet w postaci takiej wrażliwości, jak zbieranie pieniędzy na rzecz hospicjum. I to tyle. Jeżeli pan dyrektor jeszcze chciałby to...
Czyli prezesa się nie poprawię, ale jeżeli mogę, to bym powiedział stety, a nie niestety. Bo dzięki temu, że jest tak ogromne zaangażowanie w działania na rzecz hospicjum całego zespołu, łącznie z panem prezesem, to jest możliwość konkretnego wsparcia działań hospicjum. A muszę powiedzieć, że zachorowalność na choroby nowotworowe na przestrzeni ostatniego roku drastycznie wzrosła. W tej chwili mamy prawie dwa razy więcej pacjentów, niż wynika to z kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. I tak naprawdę nie wiemy, co będzie, jeżeli ta ilość jeszcze wzrośnie. Zatem to wszystko, co czyni pan prezes Komarnicki, łącznie ze swoim wspaniałym zespołem, to tak naprawdę służy właśnie tym chorym, których na dzisiaj mamy ponad osiemdziesięciu pod swoją opieką. Jeszcze tylko dodam, że być może, to jeszcze się ta sprawa decyduje do ostatniej chwili, być może, że także na balu będzie choćby przez chwilę obecna siostra Michaela Rak, która przez wiele lat prowadziła to hospicjum przede mną i przed doktorem Zajączkiem. Cóż dodać do tego, co powiedział pan prezes? Ja po prostu jestem dumny, że mieszkam w Gorzowie i że trafiłem na taki zespół, który potrafi czynić tak wspaniałe rzeczy na rzecz drugiego człowieka. Może jest to powtórzenie tego, co już było wielokrotnie mówione, ale myślę, że nigdy dosyć, jeżeli chodzi o dobro, które może być świadczone zwłaszcza bezinteresownie, a tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że o bezinteresowność chodzi. Nasi podopieczni nawet nie zdają sobie sprawy, jakiego czy jakich wysiłków, bo to nie jest jedyny wysiłek w roku, który trzeba uczynić, aby to hospicjum mogło funkcjonować. W sumie zbiórka środków na przykład za ubiegły rok to prawie, prawie miesiąc utrzymania i to jest niezwykle cenne, bo przecież rok ma dwanaście miesięcy, więc skala całkiem przyzwoita, skoro jest to osiem procent całego budżetu hospicyjnego. Nie chciałbym zbyt wiele mówić, bo chyba słowa są tutaj zbędne. Natomiast chciałbym też podziękować i Państwu, bo dzięki Państwa przekazowi i Państwa informacjom jest pozytywny, dobry odbiór i dobra atmosfera, która jest nam niezwykle potrzebna, bo ona się przekłada, tak jak wcześniej powiedziałem, na wiele innych działań w ciągu roku, które również, czy od których również zależy dobroczynność ludzi. Mam tu na myśli przede wszystkim jeden procent czy akcję Pola Nadziei, dzięki której także pozyskujemy środki. To wszystko w sumie składa się na ten pełny obraz funkcjonowania i pozytywnego, mam wrażenie, funkcjonowania hospicjum na rzecz tych wszystkich, którzy tej, tej opieki i takich potrzeb wymagają.
Jeszcze miał być tutaj darczyńca. Specjalnie zostawiłem to na końcu, ale widzę, że się nie zjawił. Miał się dzisiaj zjawić darczyńca tego obrazu, dlatego że mm, przyszli do nas ludzie z tym obrazem. Ja nie jestem upoważniony powiedzieć nazwiska, bo prosiłem go, żeby do nas dzisiaj przyszedł, ale Maciek nie zgłosił się, tak? E, przyszedł z obrazem e, jakiś malarz rosyjski, który bardzo uwielbiał naszego Edwarda Jancarza. E, Krótko przed śmiercią Zrobił mu ten obraz i ten obraz na pewno będzie jeden chyba z ważniejszych przedmiotów, które będą licytowane. I chciałem mu dzisiaj gorąco publicznie podziękować. Miałem obiecane, że będzie. Nie przyszedł. Czy my, Maciek, znamy nazwisko i imię, czy pan Turek to jest?
Jan,
Ale,
Jako darczyńca, a pan Witold Mach jest autorem tego obrazu.
pan Jan Turek.
Autor jest podany Witold Mach, a pan Turek jest darczyńcą.
Wiktor, Wiktor ma. Pan Jan Turek.
ale on upoważnił, żebyśmy powiedzieli jego nazwisko, tak? Okej. Nie ulega wątpliwości, że ten obraz e, będzie na pewno jednym z ważniejszych przedmiotów, które powinny uzyskać największe pieniądze, chociaż co roku, pamiętam, przywozi mistrz świata swój kask i ostatnio zdaje się, że on osiągnął chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Nie wiem, czy to się powtórzy, ale tak bardzo chciałbym, żeby się powtórzyła ta suma. Jeszcze mam taką prośbę do Państwa. Miał być pan marszałek Maciej Szykuła, ale sprawy rodzinne mu nie pozwoliły i dzisiaj rano do mnie zadzwonił, że nie może być. W związku z tym mamy dwa wolne miejsca, nazwijmy to przy stole em, wipowskim i puściłbym to za waszym pośrednictwem na tak zwaną giełdę, jeżeli Państwo byście e, się zgodzili, żeby to e, puścić e, na giełdę, kto da więcej, żeby zasiadł przy tym stoliku, to, e, to, to bardzo proszę. Każdy pieniądz znaleziony w każdej formie jest mile, będzie przez nas witany.